Yo, is that a, is, is, is that a, is that a, is that a, yo, is that a Supra?
Na pierwszy rzut oka Supra może wyglądać jak samochód zabawkowy, bo trochę plastiku tu jest. Niedużo, ale trochę jest. A poza tym dostarcza on takiej zabawy za każdym razem, kiedy wsiadacie za kierownicę, że mogę spokojnie powiedzieć, że ten samochód jest do zabawy, chociaż może być też daily carem, zdecydowanie. A poza tym popatrzcie, prawda jest taka, że ten samochód jest bardzo dobrze narysowany, jest pięknie narysowany. Mamy tutaj idealny podział rozłożenia masy tego pojazdu, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Zobaczcie na te boczne przetłoczenia, tu wszystko ma znaczenie. Przede wszystkim zobaczcie na połączenie błotnika z, ze spoilerem. Piękne przednie, tylne światła, coś mi to przypomina, czyżby B M W zdecydowanie, ale o tym może też później. Natomiast jest jedna rzecz, która mnie straszliwie denerwuje. Wloty powietrza, które są fejkowe, one dobrze wyglądają, bo to rzeczywiście estetycznie, yy, cieszy oko. No ale jakby jak ktoś siedzi trochę w motoryzacji, no to będzie mówił, e, bez sensu. Ja wiem, że nie, to Supra nie jest jedynym samochodem, jedynym samochodem, który ma takie fejkowe wloty powietrza, one są coraz częstsze. Natomiast ja bym wolała tutaj coś prawdziwego. Hmm? Coś takiego, co by nadawało charakteru temu samochodowi. Na przykład jak ten lakier. Moonstone White, taki kolor. Nie lubi się, nie, przepraszam, lubi się z brudem, bo go w ogóle na tym kolorze nie widać, co jest super fajne. No ale trzeba będzie wyskoczyć z dyszki. Zdecydowanie. A poza tym, zobaczcie, jakie piękne. Kute felgi dziewiętnastki. Yeah! To jest jedyne znane mi auto, z którego nie muszę wysiadać, żeby dostać się do bagażnika. Demonstracja? Tada! Można? Można. Ale w ogóle dostanie się do tego bagażnika to też jest ciekawą historią, bo jeden przycisk macie w drzwiach od strony kierowcy, ale już od tamtej strony to go raczej nie otworzycie. Trzeba z kluczyka. Zaraz zademonstruję, popatrzcie. Tutaj, cyk, albo tutaj. Innego sposobu nie ma. Szukałam. Pojemność bagażnika to jest dwieście siedemdziesiąt litrów. No słuchajcie, to nie jest samochód rodzinny, zdecydowanie, więc myślę, że dwieście siedemdziesiąt litrów wystarczy. Wczoraj słyszałam taką historię, że jeden z moich kolegów ma plecak, który ma sto siedemdziesiąt litrów, więc dwa plecaki, no jak cię mogę, wejdą. Natomiast ten samochód idealny dla kobiety. Wrzucisz wszystko, wszystko masz pod ręką, sięgasz tylko i proszę bardzo.
Mamy tu nowe, sztywniejsze zawieszenie i zupełnie nową skrzynię biegów, zaprojektowaną przez drużynę ekspertów gazoo Racing. No właśnie, bo to nie jest taka, wiecie, randomowa skrzynia biegów, którą można sobie kupić w sklepie ze skrzyniami biegów. Nad tym zawieszeniem, nad tym, żeby ten samochód był super sportowy i żeby kleił się do podłoża, a jednocześnie dawał nam super frajdę z jazdy, pracowali eksperci i no, poświęcili na to kupę czasu, że tak powiem. Natomiast mamy tutaj tył napęd i szperę, czyli dyferencjał z ograniczonym poślizgiem. To oznacza oczywiście, że większość mocy idzie na tylną oś, czyli to nam daje mm, uślizgi nawet na, na suchej nawierzchni i, i naprawdę super frajdę z jazdy. A pod maską mamy sześciorzędówkę, jedną z najlepszych na świecie. Twin Scroll Turbo, generującą moc trzystu czterdziestu koni mechanicznych, pięćset niutonometrów momentu. To jest zakres dostępny od tysiąca sześciuset do czterech i pół tysiąca obrotów, ale jak siądziecie za kierownicą i na jałowym biegu przygazujecie samochód, dochodzi do siedmiu tysięcy bez żadnego kaszlu. Brzmi? Niektórzy mówią, że jako odkurzacz, inni mówią, że całkiem rasowo, a jeszcze inni mówią, że no to brzmi jak silnik B M W. Chcecie posłuchać? No to posłuchajcie, bo zanim rozpędzimy się do zero sto w cztery i sześć dziesiątych sekundy, to najpierw trzeba go trochę rozgrzać, nie? Wsiadanie z klasą do Supry też jest w pakiecie. <laughs> Nic nie podgrywam. Nie, nie, nie. Dobra, go. Siadam na pokład do Toyoty Supry i czuję się jak w Lexusie, bo jest tutaj zdecydowanie więcej materiałów, które znajdziecie w Lexusach właśnie. Na przykład mamy trochę skóry naturalnej, trochę syntetycznej, perforowane fotele, które, kurczę, niestety w tym kolorze po użytkowaniu przez kolegów i trochę przeze mnie są już w takim nie za fajnym stanie. Trzeba by było to chyba trochę wyczyścić. Natomiast fotele są super wygodne. Nawet jak się jedzie w dłuższą podróż, nie przeszkadzają. Bardzo mi się podoba to, że jest tutaj trochę karbonu jednak, mimo wszystko. Mamy świetnie spasowany tunel środkowy. No i oczywiście skrzynię biegów, która jest bardzo bliziutko.
Ponieważ ja siedzę bardzo nisko, to niestety łokieć wpada mi w jeden cup holder i trochę mi się obija o kości, ale za to uwielbiam tę skrzynię manualną, bo ona daje super e, frajdę i super e, radochę z jazdy. Ma bardzo króciutkie przełożenia, pokażę Wam jeszcze podczas jazdy, to jest super fajne, no ale jest precyzyjna, ale trzeba mocno koncentrować się na jeździe, żeby rzeczywiście nie zgubić e, tych biegów. Mamy tutaj sprzęgło, które jest dosyć głęboko, dosyć wysoko umieszczone, więc no jednak ważne jest to, żeby nie szarpać tym samochodem i żeby nie szarpać, to trzeba precyzyjnie operować jednym i drugim. Natomiast sama frajda z jazdy samochodem z skrzynią manualną jest po prostu rewelacyjna. Na pokładzie mięciutko, bo od tego zaczęłam. Kolumna kierownicy ustawiana manualnie, można ją sobie przybliżyć, oddalić, podwyższyć i tak dalej. O, teraz jest idealnie, bo nie haczy mi o kolana. Jednocześnie widzę head-up, do którego musiałam dotrzeć przeklikając, klikając mnóstwo razy w system multimedialny. Tutaj mamy osiem i osiem cala multimedia, można je obsługiwać w ten sposób, o, czyli można to zrobić mm, manualnie, dotykowo, ale można też o tutaj tym, tą gałeczką, którą też znacie pewnie z pokładu jednego samochodu. Są takie samochody, które pasują do charakteru. A jak to jeździ? No, tutaj się zaczyna zabawa. <laughs> Ale tylko dla dorosłych i tylko dla tych prawdziwych koneserów samochodów sportowych. Bo to, co ona wyprawia i to, jak ona, jaką ona jest zazdrośnicą i jak bardzo chce, żebyś poświęcił jej, drogi kierowco, sto procent uwagi, to to jest niewiarygodne. No po prostu kusi cię do tego, żeby przeskoczyć natychmiast, jak wsiądziesz na tryb sportowy. Chociaż mimo szpery na przykład mi parę razy uśliznął się tył nawet na normalnym trybie jazdy. Dokładnie tak. Natomiast przejście w tryb sportowy powoduje, że ty czujesz się jak kierowca wyścigowy w tym samochodzie. Skrzynia biegów to jest temat dyskusyjny. To znaczy tak, ona ma bardzo krótkie przełożenia, to jest super.
Ten samochód jest po to, żeby dawać radość, a jednocześnie jest to auto typu, moim zdaniem, daily car, bo ja generalnie tym samochodem załatwiam wszystko, co mam do załatwienia. Znowu ten międzygaz, ekstra to brzmi. <laughs> Super. Poza, ale poza tym w kabinie jest dosyć cicho, no nie ma tutaj jakiegoś wielkiego hałasu. Mm, wiedząc o tym, co się dzieje pod maską, jaki mamy silnik, że mamy turbo, no to jest w środku cichusieńko. Zresztą mamy tutaj niezłe wyciszenie dzięki materiałom, których użyła Toyota do wyposażenia, do wnętrza. Tego się nie da opisać słowami. To po prostu trzeba sprawdzić, spróbować gdzieś na jakiejś trasie zamkniętej, gdzieś na torze, spróbować jakie, co ona potrafi, co ona daje, jak ona dynamicznie reaguje na polecenia kierowcy, jak słucha się, jak prowokuje, jak, jaką radość daje z każdego przełożenia biegu. Niesamowite. Jak to opisać, żeby wam powiedzieć? To tak jakbyście spotkali kogoś, kogo dawno nie widzieliście. Kogoś, kto, kogo bardzo lubicie, z kim chcecie poprzebywać dłużej. To tak jakbyście dostali coś, na co czekacie całe życie. I to coś sprawia wam super frajdę i dużo przyjemności. To nie wiem, do czego mam to porównać. No to jest po prostu niesamowita, niesamowita fura, niesamowita bryka. G R Supra ma swoje zalety i wady. Najpoważniejszą zaletą jest to, że ma manualną skrzynię biegów i że ma szperę, bo daje super frajdę z jazdy. Możecie wybrać też nie tylko z manualną skrzynią biegów. Ten samochód jest także skrzynia Z F, czyli automat ośmiobiegowy. I myślę sobie, że chętnie nim jeszcze pojeżdżę, żeby porównać. A jak jeszcze raz usłyszę, że to jest B M W, to zaproszę Was do nowego odcinka, zanim powiem Wam, że za ten pojazd trzeba zapłacić trzysta trzydzieści tysięcy, a za ten ze skrzynią automatyczną trzysta czterdzieści. Widzimy się w następnym odcinku Z cztery na pokładzie. See ya!